W tym roku światełko przekazali nam harcerze ze szczepu numer 444 w Łomiankach. Bardzo dziękujemy. Póki co niech świeczułki zgasną, a zapalimy je potem w czasie Komunii Świętej, żebyśmy mogli słuchać słowa, no i modlić się wspólnie. Zacznijmy może od sprawdzianu ukolędowienia narodu polskiego i społeczności bielańskiej. Pewnie znamy. Spróbujmy po cichutku, dobrze? 3, 4. Bardzo dobrze. Na naszym osiedlu wyłączyli prąd. To klasyczna historia, która się może dzisiaj rzadko wydarza, ale jeszcze w naszych czasach poprzednich to było częste zjawisko. No więc oczywiście biegam po mieszkaniu, szukam, gdzie są zapałki, gdzie jest świeca, z trudem znajduję i okazuje się, że nasze mieszkanie, w którym mieszkamy już kilkanaście lat, przy blasku świecy wygląda zupełnie inaczej. Budzi się żona i pyta, co się stało. Sprawdzamy bezpieczniki. Okazuje się, że są sprawne. No, pewnie elektrownia coś tam zawiodła. Oczywiście natychmiast budzą się nasze dzieci i wszyscy gromadzą się najprawdopodobniej przy jednym stole, gdzie płonie świeca. O właśnie, ta. <laughs> Nie wiadomo, czy to jest głos aprobaty, czy sprzeciwu co do właśnie tych dźwięków, co do tego <coughs> światła. I dlatego tak sobie pomyślałem, że są w ciągu roku dwie takie liturgie, gdzie możemy jakoś inaczej przy nikłym blasku świec, i to tych świec z płomyczkiem betlejemskim. Czasami udawało nam się ten płomyk przechować aż do Wielkanocy, żeby Wigilia Zmartwychwstania też była sprawowana przy tym blasku, ale nie jest to łatwe, żeby przechować taki ogień. Pamiętam też historię, przepraszam, że tak mi się zabrało na wspomnienia, ale dawno, dawno temu jeździliśmy tutaj z Żoliborza pod Sandomierz, do wioski, gdzie urodziła się nasza mama. I słuchajcie, była to wioska pod Sandomierzem, nazywała się Janowice. I w tych Janowicach nie było prądu. Dla nas, dzieciaków z miasta, to była istna rozkosz. Zapachy, które pamiętam, to pamiętam właśnie wtedy, z tamtego okresu, kiedy nie było prądu, kiedy wszystko obserwowaliśmy przez właśnie, kiedy babcia zapalała naftową lampę, a dziadek wyciągał takie radio z olbrzymią baterią i tam odpowiednich radiostacji nasłuchiwał. I ciekawa rzecz, że świat przy właśnie tym nikłym blasku świec no wygląda zupełnie inaczej. I dlatego dzisiaj sprawujemy tę mszę i śpiewamy po cichutku tę kolędę wśród nocnej ciszy. Jest i noc, i cisza. Noc to okazuje się, że jest, nawet naukowcy coraz częściej mówią, że co prawda nie powołują się tutaj na tę kolendę, ale że światła jest zdecydowanie za dużo w przyrodzie, że przyroda od tego cierpi bardzo. I dlatego polecili temu Elonowi Muskowi, żeby przemalował na czarno te swoje Starlinki, dlatego że one bardzo świecą na tym orbicie okołoziemskiej. No i takich przykładów możemy oczywiście dzisiaj przytaczać cały szereg. I dlaczego o tym, w taką świętą noc, o takich tam Starlinkach wam opowiadam albo o naszej babci? Dlatego, że to jest cicha noc, jest jeszcze cisza, która jest coraz rzadszym zjawiskiem. I noc jest rzadka, i cisza jest rzadka, dlatego że nawet do niedawna, jak się czekało na połączenie, no to była cisza w słuchawce. A teraz <laughs> wymyślono, to się podobno nazywa Podpowiedzcie, to jest umilacz, o, umilacz, tak. I taki umilacz się włącza, żeby nie było ciszy, żeby ten biedak, co czeka na połączenie, żeby tak sobie miał miło. I oczywiście za żadne skarby nie potrafię tego umilacza wyłączyć. Podobno są jakieś sposoby, ale do tej pory ich nie poznałem. I tak na różne sposoby, a to w windzie, a to w toalecie, a to w sklepie jakimś dużym po angielsku śpiewają, ani chwili ciszy. I ta cisza wydaje się, że po prostu jest nieodzowna, no bo przecież pamiętamy może, między ciszą a ciszą sprawy się kołyszą. No, czasami życie wymaga ciszy i skupienia i ciemności. Przecież kiedy się modlimy, no to możemy mieć oczy otwarte, ale wielu z nas, na przykład diakon Janek, przed chwilą żeśmy rozmawiali, on mówi, ja zawsze zamykam oczy, bo ja się muszę tak skupić. No i rozumiem, rzeczywiście na modlitwie, czy czasami tak jak Jan, kiedy głosi Słowo Boże, no zamykamy oczy, ciemność jest potrzebna. Ale to jest ciągle ta ciemność taka romantyczna wśród nocnej ciszy. Ale przecież doświadczamy też innej ciemności i innej nocy. Na przykład choroba jest takim milczeniem strasznym, z którym nie potrafimy się pogodzić. Albo śmierć kogoś. No, trudno dzisiaj mówić, ale może warto w tę noc powiedzieć, że doświadczenie Bożego Narodzenia najbardziej mamy szansę przeżyć w czasie naszej śmierci. I to jest oczywiście dramatyczne, może nawet niezbyt eleganckie tutaj porównanie, no ale tak jest. A cóż dopiero mogą powiedzieć Ukraińcy, którzy już prawie rok toczą wojnę i ta wojna to też jest albo cisza, albo noc, kiedy wyłączą prąd, nie ma ogrzewania. No i tak jest właśnie w życiu naszych przyjaciół z Ukrainy. Tak więc pierwsza zwrotka dzisiejszego kazania brzmi: noc i cisza jest potrzebna. Spróbujmy przejść do drugiej zwrotki. Przypomnę, że zaczyna się ona od słów poszli, znaleźli. 3, 4.
Poszli pasterze. Może chwila teraz w naszym kazaniu, którym podpieram się kolendą, która powstała gdzieś tam na przełomie XVII-XVIII wieku, dosyć stara kolenda. Otóż ci pastuszkowie to jest, no, według tego, co mówią nam bibliści, możemy spytać, tutaj przyjdzie, czasami nas odwiedza znakomity polski biblista, ksiądz Krzysio Barcki. No, to jest właściwie margines społeczny, absolutne niziny. No, mówimy tak zdrobniale pastuszkowie, ale właściwie <laughs> chyba lepiej by było powiedzieć, no, pastuchy zwyczajne. No i właśnie, i to są niziny społeczne tamtej epoki. To są, jak sobie tak dzisiaj myślę, może jacyś tacy niewydarzeni hipisi z tamtych czasów. No niezbyt takie towarzystwo jakieś <laughs> wspaniałe. No i ciekawe, że do takich właśnie ludzi przychodzi Jezus Chrystus. Czasami podejmowaliśmy próby, żeby tego pastuszka jakoś podnieść jego rangę. I może ktoś pamięta, jak próbowano nazwać tego pastucha, że to jest inżynier obserwator. No, <laughs> niestety ta nazwa się nie przyjęła i może dobrze, dlatego że no, pastuch to jest zwyczajny pastuch. No. Czasami mówimy tak pogardliwie o kimś, jakimś hipisie, a może o jakimś moherku. Nasza mama też miała taki beret moherowy. Ale warto dzisiaj wspomnieć, że do tych biedaków gdzieś tam z dworców, do tych różnych hipisów, do tych naprawdę ludzi dotkniętych biedą przychodzi Jezus Chrystus. No ale tak sobie myślę dzisiaj, w naszych czasach, w 2022 roku, za chwilę kolejny rok, kto jest takim pastuszkiem naszych czasów? No jest chyba Ukraina. To są właśnie ci biedacy, którzy mogą doświadczyć tej bliskości. My sobie możemy wyobrażyć, no i bardzo im współczujemy, ale jednak siedzimy w ciepłych domach, jemy smaczne różne przysmaki.
Tu miałem przygotowany taki cytat z profesora Matczaka, taki tekst krąży po internecie, pewnie go znacie niektórzy przynajmniej, ale chyba sobie darujemy, bo on dosyć jest wobec naszych braci niewierzących bardzo, bardzo krytyczny. Dlatego nie odwołam się do ojca słynnego rapera Maty, tylko no, rzeczywiście jest to świętowanie, które dotyczy nie tylko niewierzących, ale nas, chrześcijan, że coraz bardziej pozbawieni tej treści duchowej. No i wtedy rzeczywiście możemy patrzeć na wschód, na Ukrainę i patrzeć, jak bardzo to doświadczenie wzmacnia ich, każdego z nich, który doświadcza, przecież tam giną masowo ludzie. To jest okrutne doświadczenie wojny, a jednak oni są takim właśnie pastuszkiem dzisiejszej Europy. Do nich przede wszystkim przychodzi nasz Pan Jezus Chrystus. W tym roku pewnie czytaliście albo słyszeliście, że święto Bożego Narodzenia w prawosławiu wypada 7 stycznia, ale biskupi w tym roku prawosławni uchwalili, że kto chce, czy tam kościoły, które się odważą, mogą świętować 25 grudnia razem z nami, z Polakami, razem z całą Europą. Tak więc myślę, że Ukraińcy w tym roku będą mieli dwa święta Bożego Narodzenia, 25 grudnia i 7 stycznia. I że oni właśnie do nich możemy pytać, jak przyjąć Jezusa przez ich właśnie upokorzenie, przez ich ból, przez ich tę wojnę, śmierć, chorobę i lęk. To była druga zwrotka, no ale musimy chyba do bardziej pocieszających, łagodniejszych tematów. Do trzeciej zwrotki. Teraz będzie już krócej, nie bójcie się. Ach, witaj Zbawco, zaczyna się trzecia zwrotka. Spróbujmy po cichutku.
Trwa spór w Kościele, jak długo trzeba było czekać na Jezusa. Te 4000 lat, teraz niektórzy poprawiają, że trzeba by śpiewać wiele tysięcy. W ten spór trudno jest się włączyć, dlatego że Abraham to jest mniej więcej 1800 lat przed Jezusem, a Mojżesz to jest XIII wiek przed Jezusem. Może nie 4, ale nie będziemy się przecież o te daty spierać. Wiemy, że przyszedł Jezus Chrystus w dalekim Betlejem. Wiemy, że jest prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem i jest Zbawicielem. To czekanie na Zbawiciela dotyczy właściwie wszelkich społeczności, wszelkich ludzi. No tak jak zeschła ziemia jest spragniona deszczu, jak noc jest spragniona i dąży do dnia, jak wiele podobnych sytuacji jakby żądamy, oczekujemy pocieszenia. Choroba chce uzdrowienia i Zbawiciel, i ten mechanizm jest za każdym razem bardzo podobny, właściwie ten sam, że do biedy przychodzi Zbawiciel, przychodzi Bóg. I ludzie czekali na tego Zbawiciela tyle tysięcy lat, a potem przyszedł Jezus i powiedział, że zaraz powróci jeszcze raz. I to było 2000 lat temu. No i czekamy, kiedy powróci. I stawiam pytania teologom, czy jeszcze za naszego życia jest możliwe, żeby powrócił Chrystus. I tak sobie myślę, a może On powrócił, może po prostu tego nie zauważyłem, może nie dostrzegłem, nie doświadczyłem, ale unikalne jest doświadczenie ludzi, którzy czują ten głód, post. Tak jak w prawosławiu, żeby świętować Boże Narodzenie, trzeba pościć od świętego Filipa, stąd post Filipowy 40 dni, a potem można świętować. Albo doświadczać, tak jak na Ukrainie wspomnianej przed chwilą. I wtedy do tej pustki, do tego bólu może przyjść nasz Pan Jezus Chrystus. I to powtórne przyjście to może być przyjście, którego doświadczamy na różne sposoby. I już, żeby was nie zamęczyć tę piękną noc, to już ostatnia zwrotka naszej kolendy, która zaczyna się od słów i my czekamy na Ciebie, Pana. Spróbujmy po cichutku.
Nauczę się na następne święta. Czwarta zwrotka mówi o tym oczekiwaniu, które dokonuje się i spełnia się w każdej mszy świętej. Dzisiaj też bardzo bym chciał, żeby się w jakimś stopniu, na ile czujemy ten głód, przyszedł w tej mszy świętej pod postacią chleba i wina. Składamy sobie też życzenia. Dostałem bardzo dużo pięknych życzeń i może od kogoś z was, ale powiem szczerze, że otrzymałem jedne życzenia, które sobie tutaj wypisałem na karteczce. Otóż tak brzmią. Pozwólcie, że je przeczytam. Dwa zdania. Nasze święta będą inne, pisze Łukasz. Pierwszy raz bez naszego taty. Tato zmarł w tym roku. A był niezbywalną częścią czasu przejścia. Wchłaniam w siebie niedawną biel na całej połaci. No, tam był śnieg, ale dobrze. Łamię nią czerń, bielą przełamuje gorycz. Na całej połaci spokój. Spokój czasu minionego i przyszłego. Spokój dostrzeżenia mijanej szczodrości i wdzięczności za to, co mam. To są moje tegoroczne życzenia bożonarodzeniowe. Spokój, pokora i wdzięczność. Spokój dostrzeżenia mijanej szczodrości, której doświadczyliśmy, i wdzięczność za to, co mam, co posiadam. I tylko się mogę, może zdradzę, myślę, że się nie obrazi, znakomity polski krytyk filmowy i teatralny Łukasz Maciejewski. Dziękujemy Ci, Łukaszu. Niech te życzenia, które wypływają z tej kolendy i z dzisiejszego święta, niech trafią do Was, żebyśmy umieli w swoim spokój, pokora i wdzięczność i zauważyć to, co się dzieje wokół nas. Tyle wspaniałych rzeczy, choćby nawet ten odzew w stronę Ukrainy, z którego myślę, że możemy się cieszyć i być dumni. Wyznajmy wiarę.